Chyba palą mi się buty od tych lamp. Możliwe? Na pewno już opły. A nie musimy tego wycinać, jestem z tym okej. Martin Scorsese miał swój świat i w nim był genialny. Ja mam swój świat i swoich ludzi i uważam, że w niczym nie odstępujemy.
Patronem odcinka jest Tele pięć.
No właśnie, ale mówił Pan między innymi o tym, y, zwróciłam na to uwagę i, i zatrzymałam się tak myślami na tym, y, tak to zrozumiałam, że trochę Pan stroni od tego takiego, powiedzmy, tradycyjnego polskiego środowiska filmowego. Y, Pana poprzedni film, czyli Jak zostałem gangsterem, historia prawdziwa, wziął udział w konkursie głównym festiwalu filmowego w Gdyni w dwa tysiące dwudziestym roku. No to był taki dziwny festiwal, bo on się odbywał tylko zdalnie przez pandemię. Ale jednak mam pytanie, czy nie marzą się Panu festiwale? Bo ja powiem szczerze, ja co roku jeżdżę na te festiwale i ja pańskich filmów oczekuję na tym festiwalu, bo, bo właśnie wydaje mi się, że przyszła taka nowa fala, to było zresztą widać właśnie parę miesięcy temu. Te filmy są teraz inne, weszli nowi twórcy, masa debiutantów, którzy mieli naprawdę bardzo dobre te debiuty i właśnie takich filmów potrzeba tam.
Bardzo dziękuję. Ja, ja powiem w ten sposób. To ja nie jestem aż takim ekscentrykiem, że nie chciałbym stanąć z nagrodą w Gdyni albo w Kodak Theater.
Mhm.
Każdy chce, to po pierwsze. Po drugie, stanął.
No już Tomasz Włosok otrzymał, tak.
Po drugie, po drugie mam wielki szacunek, tak jak powiedziałem, do, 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 do faktu, że film jest dziełem kolektywnym z, ze znaczeniem na kolektywnym i chciałbym, żeby moja postawa nie blokowała innych, którzy te nagrody mogą dostawać. Ja uważam, że to ten mój, ten mój ekscentryzm związany z branżą jest pewnego rodzaju narzędziem. To znaczy mi on gwarantuje taką wolność, o której powiedziałem, i pewność, że decyzje, które podejmuję, są tylko moimi decyzjami. To znaczy każdy chce być chwalony, trzymać statuetkę i mówić do ludzi z pozycji wygranego. Natomiast musisz wiedzieć, że ta ręka, która cię klepie, zostawia na barku ślad na całe życie.
Mhm.
Albo jeszcze inaczej, nie na barku, w twojej głowie.
Mhm.
I ten ślad będzie miał istotny wpływ na decyzje, które podejmiesz. Więc tak długo jak możesz w zaciszu własnego pokoju pisać rymy, zamieniać je w wiersze, a następnie wydawać tomiki i nie chodzić na spotkanie skamandrytów, na których twoi kumple powiedzą ci, teraz będziemy pisać o emancypacji kobiet, to tam nie idź. Bądź sobą. I ja cieszę się, <clears throat> że tak długo jak mogłem, Coraz mniej mi się udaje. Potrafiłem się gdzieś tam na tych korytarzach przewijać tylnymi drzwiami i rzeczywiście cały czas jeszcze, chociaż zrobiłem już trzy filmy, a wyprodukowałem sporo więcej, mam wrażenie, że siedząc w pokoju i robiąc, budując swój pomysł albo sposób na realizację tego pomysłu, naprawdę, to, to nie znaczy, że nie słucham innych ludzi, tylko w tym pierwszym momencie naprawdę słucham samego siebie. Naprawdę mówię, to mi się podoba.
Mhm.
Naprawdę mówię, tak chciałbym to zrobić. I, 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 i więc tak jak mówię, ekscentryzm jest pewnego rodzaju narzędziem na to, żeby dłużej zachować taką dziewiczą wrażliwość do tego, na czym powinna polegać, powinna polegać kinematografia.
Mhm. Pamiętam, że oglądałam recenzję Tomasza Raczka na temat pańskiego filmu Jak zostałem gangsterem i pamiętam, że e...
Mhm. Chyba palą mi się buty od tych lamp. Możliwe?
<laughs>
Na pewno już opły. A nie musimy tego wycinać, jestem z tym okej.
Mnie się też to podoba, zostawmy to. Dobrze, to wracając do właśnie recenzji Tomasza Raczka. Pamiętam, że pozazdrościłam mu jednej rzeczy, że miał taką śmiałość um, powiedzieć, że dla niego pański film pana jako reżysera ustawia pomiędzy, na takiej skali, Patrykiem Vegą, gdzie on mu daje zero w tej skali, a Martinem Scorsese i pan jest pośrodku. Nie wiem, czy pan kojarzy to zdanie i to porównanie. Natomiast ja sobie pomyślałam, że jest to niezwykle śmiała teza i taka tak naprawdę bardzo pana mm, doceniająca. Co pan na to, jak pan słyszy takie odważne słowa? No bo tutaj mamy geniusza filmu, prawda? I, i jest tak naprawdę połowa drogi, to już jest bardzo blisko.
Ja z jednej strony y, y, uważam, że jako skromny człowiek y, y, staram się nie wywyższać ponad innych, a z drugiej strony też y, y, przekornie y, do nikogo nie porównywać. To znaczy y, y, Martin Scorsese y, miał swój świat i w nim był genialny.
Mhm.
Y, y, ja mam swój świat i swoich ludzi i uważam, że w niczym nie odstępujemy.
A mam w takim razie pytanie, jakie pan filmy ogląda?
Na przykład Martina Scorsese, którego bardzo cenię i lubię.
Mhm.
Jest, jest, jest absolutnie mm, ojcem pewnego gatunku, który, mm, e, o który się otarłem w jakimś tam sensie e, i z, z powodu którego dzisiaj tu się spotkaliśmy.
Mhm.
Jest...
Czyli jednak był pewną inspiracją, tak?
Nie, nie, nie chcę powiedzieć, że był inspiracją, bo nawet jeśli ja pozwalam sobie na, na cytowanie i, i posługiwanie się pewną manierą w gatunku, to to nie jest do końca inspiracja, tylko świadomość tego, że to są narzędzia i frazeologia obrazkowa, którą widz dzisiaj kupuje i rozumie.
Nie? Mhm. Mhm. Mhm.
I staram się świadomie podchodzić do tematu. Natomiast, natomiast jestem y, y, Nie wiem, czy istnieje twórca w kinematografii, który w całości mi odpowiada. Raczej jestem, w, są filmy, które odpowiadają mojej poetyce, są, są, są sposoby narracji, które, które mi się podobają. Z wielu rzeczy zebrałbym różne przestrzenie, które, które są dla mnie interesujące.
W takim razie co kolejne?
Bo Scorsese zrobił bardzo wiele nudnych filmów.
Mhm. No tak, bo może w pamięci zawsze są te najlepsze, prawda? Pozostają, no jasna sprawa, każdy ma swoje lepsze i gorsze momenty.
Każdy, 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 każdy coś tam opowiada i każdy...
A właśnie, to z tych trzech filmów, który pan lubi najbardziej ze swoich trzech? Które dziecko jest tym ukochanym?
Yy... Mhm. To fajne. Kiedyś, kiedyś byłem na, na obiedzie, z, co nie potwierdza teorii, o której przed chwilą opowiadałem, z pewnym polskim reżyserem i ja jeszcze wtedy byłem przed swoim debiutem i podeszła do niego kelnerka i wymieniła tytuł filmu i mówi, to jest mój najlepszy film, jaki w życiu widziałam. A on mówi, wie pani co, to też jest mój ulubiony film. Ja sobie wtedy tak pomyślałem, to fajne wyznanie, że zrobiłeś parę filmów i wiesz, że ten jest ulubiony. Bardzo chciałbym odpowiedzieć na pani pytanie, ale ja naprawdę nie wiem.
Mhm.
To znaczy, jak produkowaliśmy galę i tworzyliśmy ten format i budowaliśmy pewną wizję na performance sportowy, który jest czymś kompletnie nowym w tej części świata, to przez lata, robiąc jedną galę, nigdy już do niej nie wracałem.
Mhm.
Zawsze chciałem iść dalej i tak trochę jest z filmami. To znaczy, ja Underdoga widziałem po premierze bodajże raz, bo, bo coś tam dopatrzyłem, chciałem zobaczyć, już nigdy do niego nie wracałem. Ja go bardzo dobrze pamiętam, albo może jeszcze inaczej, bardziej czuję i słyszę i wiem, o czym do mnie ludzie mówią, kiedy mi o nim mówią. Jak zostałem gangsterem, też już dawno porzuciłem i nie sądzę, żebym wracał do Jak pokochałem gangstera. To są rzeczy, które na dany moment zrobiłem najlepiej, jak potrafiłem. Nie wiem, czy kolejne filmy będą obiektywnie, jeśli w ogóle jakiś obiektywizm istnieje, ale dla konkretnego widza lepsze czy gorsze. Dla mnie to był mój emocjonalny stan, moment, stan rzeczy, w, w którym coś tam opowiadałem i wolę do tego nie wracać, wolę się skupiać na tym, co jest z przodu. Więc nie umiem też powiedzieć, który z moich filmów jest ulubiony. Mam nadzieję, że przyjdzie moment w moim życiu taki, że wszystkie je obejrzę i wtedy przyjdę do pani i powiem, który jest ulubiony.
Mhm. Ciekawa jestem, czy to jest tak, właśnie tak się zastanowiłam teraz, że jakby tak po latach zobaczyć swoje filmy, to czy człowiek czasami się złapie za głowę, ojej, dlaczego ja coś takiego zrobiłem akurat.
Myślę, że tak trochę jest, ale to, to jest...
<laughs> To też czasy się zmieniają, prawda?
To też nie jest obiekt, to też nie jest obiektywne.
I stylistyka.
No, dam taki przykład. Ja patrzę na swoje zdjęcia, a teoretycznie powinno być odwrotnie, prawda? Patrzę na swoje zdjęcia sprzed dziesięciu lat, mówię, jaki ja brzydki byłem. Nie mogę się zaakceptować. A to, a to dlaczego?
Aha.
To nie, To, to, to oznacza tylko tyle, że zmieniły się czasy, że zmieniło się twoje spojrzenie na ciebie samego, że, że już nigdy byś się tak nie ubrał, że nie zrobiłbyś takiej fryzury, że nie powiedziałbyś takiej bzdury, bo już jesteś gdzie indziej.
Moda. Mhm.
I, i tak samo jest z własnym głosem. Jak słucham swojego wywiadu sprzed dziesięciu lat, no to, to, to nie jestem w stanie kompletnie tego słuchać. I myślę, że może być podobnie z filmami. Nie akceptujemy pewnych rzeczy przez pryzmat samych siebie, natomiast obiektywnie, jeśli ona istnieje, zaznaczam, ale mówiąc obiektywnie, mam na myśli prywatne wrażenie innych ludzi, nie ciebie samego. Ta rzeczywistość może, którą zaklnąłeś w danym momencie, w danym dziele, może być dużo istotniejsza dla tych ludzi niż ta, którą y, y, układasz w następnych krokach swojego życia.
Mhm.
Każdy jest na innym etapie, każdemu jest co innego potrzebne. Underdog y, y, jest miłą, gatunkową opowieścią, która co najwyżej ma fajną melodię. Jak zostałem gangsterem jest strasznie uniwersalnym filmem, który trafia właściwie do wszystkich, do kobiet, do mężczyzn.
Mhm.
Jak pokochałem gangstera jest już trochę cięższym kinem.
Mhm.
Dużo głębiej nurkującym w postać i w człowieka i on nie może tak bardzo wszystkim odpowiadać. A, a, i przez swoją głębokość, i przez swoją formę i jakby robiąc to dokonujesz świadomych wyborów, ale niekoniecznie potem odtwarzając to, reprezentujesz sam stan swojego umysłu, w którym go tworzyłeś, a więc też nie reprezentujesz stanu umysłu, w którym chciałbyś go odbierać.
Mhm. Chciałam już kończyć, ale jeszcze tak pomyślałam sobie, że muszę zadać to pytanie.
Bardzo proszę.
A dlaczego pan nie chciał, żeby on miał premierę w kinach, tylko od razu na Netflix?
Jeszcze inaczej. Ja jest nośnik, emitent, forma przekazu dla mnie ma mniejsze znaczenie. Największe znaczenie, i tu rzeczywiście jestem pyszny, lubię mówić do dużej publiczności.
Mhm.
To znaczy y, nigdy nie rozumiałem, pamiętam na planie zdjęciowym zapytałem panią Krystynę Jandę, jak to jest, że pani gra to samo sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwa tysiące razy, za każdym razem do stu, dwustu ludzi.
Mhm.
No ja jak zrobię coś genialnego i wiem, że to się udało, to mam wielkie szczęście i jestem strasznie szczęśliwy, to jest wielka radość, że to zostało uwiecznione na zawsze. A pani musi to od, za każdym razem od nowa udowadniać.
Mhm.
No ale to jest piękno teatru, tak? I mm, wydaje mi się, że to jest podobnie.
Mhm. To jeszcze na koniec w takim razie, co następne? I tutaj możliwie precyzyjną <laughs> odpowiedź bym prosiła, no bo żebyśmy cokolwiek wiedzieli. Bo ja, pan jest takim człowiekiem, który ja wiem, pan już na pewno pracuje nad czymś nowym.
Nie, no to, to żadna tajemnica, to się pojawiło w kilku miejscach, w kilku przestrzeniach.
Mhm.
Nowy projekt, w który, w, w który wchodzimy wspólnie z bandą ludzi, w którą, z którą w niego wchodzimy, to, to wyciągnięcie z szafy po czterdziestu latach pana Kleksa.
Mhm.
Także dla mnie jest to prywatnie wielkie wyzwanie, ale też tego szukam przez całe swoje życie, ponieważ po raz pierwszy będę mówił do dzieci.
Mhm. Czyli to nie jest Pan Kleks dla dorosłych, bo ja jak właśnie czytałam te, te, no powiedzmy, potraktowałam to najpierw jako plotki, prawda, to pomyślałam sobie, a to może będzie taka dla dorosłych wersja Pana Kleksa.
Nie. Nie, nie, nie. Nie, nie. To jest Pan Kleks oczywiście jest to mm, luźna adaptacja, to nie jest mm, ani kopia dzieła Gradowskiego, ani też e, jakaś e, mm, nad wyraz precyzyjna e, próba e, sfilmowania e, słów Brzechwy.
Mhm.
To jest e, raczej e, inspiracja, e, wyjęcie z tej historii to, co jest najbardziej uniwersalne, najpiękniejsze, najbardziej pasujące do dzisiejszych czasów, to, co przetrwało próbę czasu, próbę widza i, i, i z tego została stworzona przez wiele lat, bo już pracujemy nad tym pewnie ze trzy lata.
To ja zrobię w takim razie taki wtręt prywatny. Nie wiem, czy, znaczy pan nie wie tego, ja nigdy nie obejrzałam Pana Kleksa w całości, ponieważ jak byłam w kinie, to były czasy głębokiej komuny i nagle w połowie seansu wyłączono prąd. I ja już tak się zniechęciłam do tego filmu, że nigdy nie miałam okazji go obejrzeć, więc z przyjemnością obejrzę w takim razie w Pana adaptacji.
Okej.
<laughs>
Kleks, Kleks, Kleks jest, Kleks w ogóle, tamten film, jeśli można w ogóle to, to tak określić, był, był takim no, słuchowisko, widowiskiem, performancem uszytym świetnie na tamte kolorowe czasy. Natomiast on w tej formule, w jakiej, e, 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 jakiej istnieje, jest niezjadalny dzisiaj.
Mhm. No tak, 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 tak.
Albo bardzo trudno do zjedzenia.
Bardzo Panie Macieju dziękuję. Jeszcze raz gratuluję filmu Jak pokochałam gangstera.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.